Co się dzieje, kiedy pies ucieka na dwór? <laughs> Jujusiu. Cały mokry. <laughs> A to idziemy się myć? Idziemy się kąpać?
Surprise, motherfucker.
Batonik, uśmiechnij się! Powiedz coś! Jedna łapka w górę to jedna tabletka antystresowa dla mojego psa. Powiesz coś? Jeju, jaka słodycz! Tak wygląda efekt końcowy. <laughs> Tak wygląda efekt końcowy mokrego, zmoczonego, umytego psa. <laughs> Wdzieramy piesko.
I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand.
No hopaj, hopaj! Hopaj na ręczniczek! Nie, nie chcesz. Chcesz zostać na swoim miejscu? Hop! O, <laughs> nie, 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 nie. Tarzaj się, tarzaj. Boże, zaraz będzie cała łazienka usyfiona.